Kiedy miałem dwanaście lat, zmuszono mnie do spędzenia wakacji u mojego pradziadka Jeremiego. Widzicie, w tamtych czasach byłem trochę łobuzem. Moi rodzice uważali, że jeśli spędzę trochę czasu z moim surowym i zrzędliwym stryjem, to jakoś się poprawię. Możecie sobie tylko wyobrazić, jak przewróciłem oczami, kiedy mama i tata powiedzieli mi o swoim planie, ale nie miałem pojęcia, jakie okropności czekają mnie tego lata. Wujek Jeremy był kimś w rodzaju górala. Mieszkał w odległej dziczy, w wysokich lasach sosnowych Montany. Był prawdziwym osadnikiem i stworzył sobie życie, które doprowadziłoby większość ludzi do szaleństwa. Kiedy podjechaliśmy do górskiej chatki wujka, tata prawie wyrzucił mnie z samochodu. Nie czekał nawet, aż Jeremy przywita mnie w drzwiach. Patrzyłem, jak mały Prius taty zjeżdża z długiego podjazdu na zaniedbaną gruntową drogę. Byłem nieco urażony tym, że zostałem porzucony, ale nie zazdrościłem mu długiej podróży, która go czekała. Przejazd tą okropną drogą zajął nam prawie dwie godziny. Byłem pewien, że w którymś momencie utkniemy, ponieważ Prius nie jest samochodem terenowym. Tylne światła hybrydy zniknęły w gęstym lesie. Moją uwagę przyciągnęła rozklekotana drewniana chatka. Dom ten nie był tym, czego można było się spodziewać. Nie przypominał malowniczych domków z bali, które ludzie mają w głowie. Widać było, że budowla wiele przeszła. Bale były wyblakłe od gorącego lata w Montanie i mroźnych zimowych wiatrów. Dało się stwierdzić, że wszystko, co użyto do budowy, pochodziło z okolicznych lasów. Nie było też żadnych nowoczesnych udogodnień, linii energetycznych, hydrantów, a nawet anteny satelitarnej. Wiedziałem, że to będzie najnudniejsze lato mojego życia. Podniosłem rękę, aby zapukać do starych drzwi, ale zatrzymałem się, gdy zauważyłem kilka głębokich rys na ich powierzchni. Niedźwiedzie, pomyślałem. Ogarnęło mnie niepokojące uczucie, że ktoś obserwuje mnie z sosen. Przechyliłem głowę w kierunku linii drzew. Czułem, jakby coś wzywało mnie do lasu. Drzwi zaskrzypiały i otworzyły się, a ja ponownie skierowałem wzrok na chatę.
W korytarzu stał mężczyzna z siwą brodą, której włosy były długie, przetłuszczone i splątane. Jego skóra była stara i pomarszczona, prawdopodobnie z tych samych powodów co domek. Spojrzał na mnie przez szarą mgiełkę w oczach. Nigdy wcześniej nie spotkałem wujka Jeremiego, ale słyszałem o nim opowieści od ojca. Mojego tatę spotkał ten sam los co mnie, kiedy był w siódmej klasie. Mówił mi, że wujek Jeremy to nie jest człowiek, z którym można sobie pogrywać. Słuchaj wszystkiego, co mówi ci wujek Jeremy. Nie chcesz go zdenerwować. Mój ojciec pouczał mnie, ale kiedy spojrzałem na twarz tego wynędzniałego mężczyzny przede mną, nie wyczułem w nim ani odrobiny wrogości. Wydawał się niemal miły. Nie przypominał w niczym okrutnego człowieka, o którym mówił mój ojciec. Cześć, jestem Markus. Wyciągnąłem rękę, aby się przedstawić, ale on ją odtrącił i zakrył mi usta dłonią. Cicho, tutaj nie podajemy imion! Odchylił moją głowę na bok, aby upewnić się, że nikt ani nic nie słucha. Przypomniały mi się kolejne fragmenty opisu mojego wuja, który przekazał mi ojciec. Wujek Jeremy jest trochę dziwny, ale ma dla ciebie jak najlepsze intencje. Staraj się ignorować jego brak manier. Teraz jego słowa zaczęły nabierać sensu. Wujek Jeremy wprowadził mnie do chatki i wydawało mi się, że słyszę, jak szepcze moje imię, gdy popychał mnie do środka. Dopóki nie odwróciłem się i nie zobaczyłem strachu w jego oczach. Wtedy zrozumiałem, że dźwięk ten przyniosła wczesna letnia bryza, gdzieś spoza linii drzew. Włosy na karku stanęły mi dęba. Wszystko w porządku, wujku Jeremy? Zapytałem, a on uderzył mnie otwartą dłonią w policzek. Cholera, dzieciaku! Powiedziałem, żebyś nie wymawiał imion! Powiedział przez zaciśnięte zęby, po czym ponownie skierował wzrok na linię drzew. Niemal jak w śnie do chatki wślizgnął się cichy głos. Jeremy! Zawołał. Co to było? Zapytałem, ale nie otrzymałem odpowiedzi. Wujek Jeremy szybko zatrzasnął drzwi. Zasada numer jeden. Żadnych imion! Spuściłem wzrok pod jego reprymendą. Zasada numer dwa. Jeśli usłyszysz coś dziwnego, zostaw to w spokoju, ignoruj to. Słyszysz mnie? Rozumiesz? Zastanowiłem się nad jego instrukcjami, zanim zapytałem o logikę jego postępowania. Ale dlaczego? Ani słowa więcej. Takie są zasady. Moje jedyne zasady. Przestrzegaj ich albo odeślę cię z powrotem do twojego marnego życia w Boys. Słyszysz mnie?
Właśnie wtedy stało się jasne, jak stąd ucieknę. Złamię kilka zasad i wrócę do domu. Starałem się nie uśmiechać na myśl o planie, który powstawał w mojej głowie. Twój pokój jest tam. Starzec wskazał na mały korytarz, a następnie sam mnie do niego zaprowadził. Weszliśmy do małego pomieszczenia o wymiarach dziesięć na dziesięć stóp. Rzuciłem plecak na łóżko i opadłem obok niego z westchnieniem ulgi. Co ty wyprawiasz, dzieciaku? To nie jest luksusowa górska rezydencja. Spojrzałem na rozpadające się drewniane ściany i pomyślałem, to niedopowiedzenie stulecia. Pff, mamy robotę do wykonania. Rzucił, podchodząc do okna i otwierając okiennicę, wdychając przy tym pełnymi płucami czyste górskie powietrze. Za oknem rozciągała się dwuhektarowa polana w lesie. Była to mieszanka pól, bardziej przypominających okazałe ogrody oraz zwierząt gospodarskich, kur, kóz i jednej krowy. Odwrócił się do mnie i zauważył moje rozczarowanie. Co, myślałeś, że to będzie darmowa wycieczka? Nie, tutaj pracujemy na swoje utrzymanie. Powiedział to z pierwszą odrobiną radości, jaką widziałem na jego twarzy. Otworzył szufladę w szafce nocnej. Przygotowałem to tutaj dla ciebie, zanim przyjechałeś. Zajrzałem do szuflady i znalazłem stary, podarty kombinezon. Załóż to i czekaj na mnie na zewnątrz. Mamy tu dużo do zrobienia. Im szybciej się uwiniemy, tym szybciej będziemy mogli zjeść smaczną kolację. Później tej nocy leżałem w łóżku, nie mogąc zasnąć. Wszystkie mięśnie mnie bolały. Wujek Jeremy nie kłamał. Życie na farmie nie jest dla słabych. Pracowaliśmy do zachodu słońca, a o tej porze roku w Montanie było to około dwudziesta pierwsza trzydzieści. Wypieliliśmy pola, nakarmiliśmy kaczki, wydoiliśmy krowę mleczną, której imię, jak się dowiedziałem, brzmiało Bessie, i wykonaliśmy dziesiątki innych niezbyt przyjemnych zadań. Najlepsze było to, że wujek Jeremy powiedział, że następnego dnia zrobimy to samo. Położyłem poduszkę na twarzy, mając nadzieję, że się uduszę. Czułem się jak pobity pies, który potrzebował ulgi w cierpieniu. Ciepło pluszowego materiału wydawało mi się nieco kojące, więc zostawiłem poduszkę na twarzy i powoli zapadałem w sen. Kiedy już miałem zasnąć, usłyszałem drapanie dochodzące z drugiej strony ściany. Dźwięk dochodził z zewnątrz. Odgłos był bardzo cichy. Przypominał mi czasy, kiedy w domu mieliśmy myszy w ścianach, tyle że tutaj ściany nie były puste, tylko solidnie drewniane. Odsunąłem poduszkę na bok, upewniając się, że nic nie tłumi odgłosu drapania przy mojej głowie.
Drap, drap, drap. Odgłos był rytmiczny, jakby ktoś wysyłał wiadomość. Drap, drap, drap. Cokolwiek to było, wbijało się coraz głębiej w ścianę domku. Hałas był zbyt głośny, żeby pochodził od myszy, może od szopa pracza? Potem nasilił się, zmieniając się w głośny, przeszywający uszy pisk, jakby ktoś drapał starą tablicę. Podskoczyłem do pozycji siedzącej. To musiał być niedźwiedź. Grizzly z Montany przerażały mnie śmiertelnie i były jednym z powodów, dla których nigdy nie przyjechałem do wujka Jeremiego. Usłyszałem ten sam cichy szept, który dochodził wcześniej tego dnia z linii drzew. Tylko tym razem, zamiast imienia wujka Jeremiego, przez szczeliny w kabinie syknęło moje imię. Markus. Spojrzałem na okiennicę i serce mi zamarło, gdy zobaczyłem, jak coś powoli je otwiera. Wujku Jeremy! Wydarłem się. W tej samej chwili z końca korytarza usłyszałem trzask otwieranych drzwi sypialni, a potem mojego pokoju. Wujek stał tam z bronią w ręku, patrząc mi prosto w oczy, zanim zauważył powoli przesuwające się okiennice. Opierając broń o drewnianą ścianę, podbiegł do skrzydeł okiennych i zamknął je na siłę. Szybko zablokował zatrzask, po czym odwrócił się do mnie. W mordę, dzieciaku! Wyznaczyłem ci dwie zasady, a ty złamałeś je obie pierwszej nocy! Krzyknął na mnie, podczas gdy ja próbowałem zrozumieć, co się właśnie wydarzyło. Miałem nadzieję, że im więcej wujek będzie mówił, tym bardziej sytuacja się wyjaśni. Ale wszystko, co mówił, tylko mnie bardziej dezorientowało i, szczerze mówiąc, przerażało. Sprowadziłeś to na nas, dzieciaku. Teraz zna nasze imiona, są wyryte w jego pamięci. Nie masz pojęcia, jak ciężko było pozbyć się ostatniego. Ostatniego? Pomyślałem. Ale o czym wujek mówi? Zadrżałem. Nieważne! Od teraz zakluczaj te cholerne okiennice! Pff, nie musiał mi tego powtarzać. Cały dom będzie zamknięty i żeby było jasne, jeśli usłyszysz, że wołam cię po imieniu, to nie ja. Co do diabła, co to może być? Pomyślałem, zanim otworzyłem usta, by zadać pytanie. Ale co to jest? Zapytałem. Jak brzmi moja druga zasada? Odpowiedział pytaniem mój wujek. Zastanowiłem się przez chwilę, zanim odpowiedziałem. Że jeśli coś zobaczę albo usłyszę, mam to zignorować. Zgadza się. Zostaw to. Koniec z tym. Nie będziemy już o tym rozmawiać. To tylko zachęci go do większego ambarasu.
Nagle nie chciałem już realizować swojego planu, aby wujek Jeremy odesłał mnie do domu. Bałem się w ogóle stąd wyjść. Następnego ranka po śniadaniu wyszliśmy na zewnątrz, aby sprawdzić ścianę, z której dochodził hałas. Wujek Jeremy miał dziś przy sobie pas z bronią w kaburze Magnum. Kiedy spojrzeliśmy na ślady na ścianie, byłem pewien, że to nie grizzly wywołał ten hałas. Te zadrapania nie były przypadkowe, jak te na drzwiach. Nie. Te ślady były rzeczywiście wiadomością. Na drewnianych belach narysowano tajemniczy symbol. Okręg z trzema postrzępionymi liniami przecinającymi go. Nad okręgiem widniały dwa imiona: Jeremy i Marcus. Przełknąłem ślinę, gdy wujek Jeremy przyjrzał się bliżej. Wydał z siebie nerwowy śmiech. <laughs> Wróci dziś w nocy, powiedział tonem, który miał brzmieć fałszywie. Żołądek skręcił mi się ze strachu. Bessie, krowa mleczna, wydała z siebie bolesne muczenie. Widziałem, że coś ją niepokoi. Wujek Jeremy odwrócił się ze smutnym wyrazem twarzy. Wstał i podszedł do krowy. Kiedy znalazł się kilka kroków od niej, uklęknął na jedno kolano. O, to już się zaczęło. Spojrzałem przez jego ramię i oniemiałem na widok krwawej sceny, która do dziś mnie prześladuje. Wymiona Bessie były okaleczone. Z wystających części zwisało mięso, a muchy żerowały na świeżych ranach, mieszając krew z mlekiem. Biedna Bessie, powiedział wujek Jeremy. Widziałem, że widok cierpienia krowy wzruszył go. Podszedłem, aby go pocieszyć, ale zanim moja ręka dotknęła jego ramienia, wstał. Wyciągnął magnum i wycelował w głowę krowy. Rozległ się jeden strzał, a wszystkie ptaki w pobliżu wzbiły się w powietrze. Bessie nie żyła. Leżała w kałuży krwi i śluzu. Wujek Jeremy otarł łzy, po czym odwrócił się i szybkim krokiem wrócił do chatki. Chodź, dzieciaku, musimy się przygotować. Wiedziałem, że czeka nas jakaś walka. Kiedy zapadła noc, już nie rozmawialiśmy. Zabarykadowaliśmy się wraz ze wszystkimi zwierzętami w małej chatce. W sumie dwadzieścia dwa kurczaki, siedem kóz i kilka gęsi domowych. Wcisnął mi do ręki karabin i poinstruował, jak strzelać, ale zaznaczył, żebym nie używał broni, chyba że coś mu się stanie. Większość nocy minęła spokojnie. Kurczaki i gęsi ułożyły się do snu, a kozy straciły entuzjazm związany z nowym otoczeniem. Teraz kuliły się w kącie salonu. Powiedziałbym nawet, że panowała cisza, aż do momentu, gdy wszystkie zwierzęta zaczęły przeraźliwie ujadać.
Ptaki zgromadziły się wokół domu. Kozy wpadły w panikę, biegając w poszukiwaniu jakiegokolwiek schronienia. Większość z nich skuliła się pod stołem w jadalni. Niemal tak szybko, jak zaczęła się ta wrzawa, wszystko ucichło. Spojrzałem na wujka Jeremiego, zdezorientowany, ale jego spojrzenie powiedziało mi, że widział to już wcześniej. Jego wzrok był utkwiony w drzwiach. Z drugiej strony dobiegł znajomy dźwięk. To było to samo drapanie, które słyszeliśmy poprzedniej nocy. W ten sam sposób drapanie nasiliło się, po czym przerodziło w szaleńcze uderzenia. Spojrzałem na drzwi, które z trudem powstrzymywało to, co było po drugiej stronie. Wkrótce rozległ się głos. Jeremy, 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 o wujku Jeremy! Brzmiało to jak ja. Z jakiegoś powodu to, co było po drugiej stronie, używało mojego głosu jako przynęty. Głos zmienił się teraz w wujka Jeremiego. Markus, otwórz drzwi! Markus! Wujek spojrzał na mnie, po czym podniósł rewolwer w kierunku drzwi. Rozległ się jeden strzał, a z naszego miejsca słychać było odgłos czegoś uderzającego o podłogę. Wujek wstał i podszedł do drzwi, trzymając rewolwer w gotowości. Chciałem mu powiedzieć, żeby został na miejscu, ale nie mogłem znaleźć odwagi. Otworzył górny zatrzask, a potem dolny. Drzwi ostrożnie się otworzyły i wujek Jeremy wyjrzał przez niewielką szczelinę. Do końca życia będę pamiętał słowa, które wyszły z jego ust. W mordę jeża! Nagle pazurowata ręka sięgnęła przez niewielką szczelinę w drzwiach i wyciągnęła go z chaty, jakby nic nie ważył. Usłyszałem krzyki, ale nie byłem pewien, czy należały do wujka, czy do czegoś, co się za niego podszywało. Wszystko ucichło i zmagałem się z myślą, czy pójść zobaczyć, jak zakończy się walka. Wtedy usłyszałem głos, który przyniósł mi ogromną ulgę. Wszystko w porządku, chłopcze, mam go! Usłyszałem, jak wujek Jeremy mruknął, najwyraźniej wstając z drugiej strony drzwi. Ale kiedy te powoli się otworzyły, serce mi zamarło. To nie był mój wujek. To była istota, która go porwała. Była wysoka i chuda. Miała bladą skórę, a jej twarz... Cóż, nie miała twarzy, tylko zwykłą strukturę. Ale kiedy stała tam i odwróciła się w moją stronę, jej usta zaczęły się otwierać. Skóra przyklejała się do górnej i dolnej szczęki, jak duże kawałki gumy, aż w końcu ustąpiła, odsłaniając ostre zęby. Jeszcze raz przemówiło głosem mojego wujka. Markus!
Rzuciło się do biegu i kiedy znalazło się kilka kroków ode mnie, wystrzelił rewolwer. Stworzenie padło na podłogę w zielonej kałuży krwi. W drzwiach stał mój ranny wujek Jeremy. Po tej nocy nie miałem żadnych problemów z przestrzeganiem zasad wujka, bez względu na to, jak arbitralne były. Przez całe lato pracowaliśmy na jego farmie i nigdy więcej nie wspomniałem o jego imieniu. Nigdy nie byłem zwolennikiem zasad, ale w tej sytuacji nie zamierzałem przywołać kolejnego potwora. Chociaż widziałem rzeczy przemykające za linią drzew, nigdy o nich nie wspomniałem. Pod koniec lata byłem nieugięty, że nigdy nie spędzę kolejnego lata z wujkiem Jeremim, że będę wzorowym uczniem i synem, wzorowym obywatelem. Dziesięć lat później dowiedziałem się, że mój stryj Jeremy zmarł. Początkowo podejrzewałem starość, w końcu był już wiekowy, ale ojciec poinformował mnie, że jego życie zakończył atak niedźwiedzia. <laughs> Był twardym facetem, a twardziele zasługują na śmierć w walce, pomyślałem. Ale potem zacząłem się zastanawiać, czy to na pewno niedźwiedź był sprawcą. Moje myśli powróciły do potwora, którego kiedyś przywołałem z drugiej strony ścian chatki. Pomyślałem o jego pustej twarzy i postrzępionych pazurach. W przeddzień wyjazdu na pogrzeb otrzymałem list. Adres nadawcy był ten sam, co skrzynka pocztowa wuja Jeremiego. Założyłem, że zostawił mi coś w testamencie, ale kiedy otworzyłem kopertę, znalazłem tylko jedną kartkę papieru. Napisane krwią było to samo koło, które wujek Jeremy i ja znaleźliśmy wyryte po drugiej stronie ścian domku, z tak samo postrzępionymi liniami. Spojrzałem na górę koła. Były tam te same dwa imiona. Tylko tym razem jedno z nich było przekreślone. Imię Jeremiego. W tym momencie usłyszałem ciche drapanie dochodzące z drugiej strony mojego domu w Idaho. Nie wiem jak, ale jeden z tych potworów mnie znalazł.